Znajdujemy się w miejscowości Buk, gdzie aktualnie jest wymiana syreny elektromechanicznej na syrenę elektroniczną. Jest to kolejna syrena, którą dzisiaj montujemy. Pierwszą montowaliśmy w miejscowości Dołuje i kolejną, trzecią planujemy w miejscowości Rzędziny. W gminie Dobra jest rozmieszczonych 13 syren, z tego 10 już jest nowoczesnych syren elektronicznych i te trzy dzisiejsze, które wymieniamy, to są syreny stare elektromechaniczne. Różnica polega na tym, że te stare syreny musiały być włączane przez człowieka, bezpośrednio musiał dojść do syreny, włączyć przycisk. Dzisiaj te nowoczesne syreny mogą być uruchamiane za pomocą aplikacji z komputera praktycznie z dowolnego miejsca. Włączone one będą w system alarmowania i ostrzegania kraju, także no, jesteśmy już gminą praktycznie przygotowaną w 100%, żeby spełnić wszelkie wymagania włączenia się w nowoczesny system alarmowania i ostrzegania kraju.
Obecnie na terenie gminy zainstalowanych jest 13 nowoczesnych syren alarmowych. Wszystkie sterowane są automatycznie z centrali znajdującej się w Gminnym Centrum Zarządzania Kryzysowego w Wołczkowie i włączone do krajowego systemu ostrzegania i alarmowania mieszkańców. Przeprowadzono już testy nowego systemu. Nowoczesne syreny oprócz sygnałów mogą też przekazywać komunikaty głosowe, np. dotyczące epidemii koronawirusa.
Tutaj akurat w miejscowości Buk syrena jest zakupiona z funduszu unijnego. Fundusz unijny Pomerania Interreg, który dofinansowuje ten cały system w 80%. Także zarówno syrena, która jest dość kosztowna, alarmowa, oraz centrala, która jest zamontowana w miejscowości Wołczkowo, są dofinansowane właśnie w tej dość wysokiej kwocie z Unii Europejskiej z Pomerania Interreg. Centrala ma duże możliwości. Oprócz możliwości alarmowania poprzez syreny, które mam rozmieszczone na terenie gminy, ma również możliwość rozmieszczania w szeregu różnych czujników, chociażby nawet jakości powietrza, czujników chloru, amoniaku. Jest to o tyle dobre i sensowne, że zakłady Police, które są dość blisko rozmieszczone naszej gminy. No, w przypadku jakiejkolwiek awarii będzie taka możliwość, żebyśmy mogli mieć bardzo szybko sygnał o zanieczyszczeniu powietrza. Obok mamy radia, które służą nam do łączności w sieci radiowej ustalonej przez wojewodę z chociażby nawet starostwem Police. Mamy taką możliwość, żeby się komunikować z Ochotniczą Strażą Pożarną oraz wszelkimi innymi służbami, które są akurat na terenie i mogą wykonywać wspólnie z nami współdziałanie w czasie prowadzenia różnych akcji ratowniczych.